Siema mordeczki. Siema mordeczki. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars.
Coś mi się tak wiedzieć.
Mam jeszcze z parę... Mam z parę postaci, z trzynaście chyba. I może dociągniemy dzisiaj z piętnaście minut. Zobaczymy. Jestem dzisiaj u kolegi w domu, więc przekleństwa mogą być. Więc radzę oglądać do końca. O, nowe wydarzenie. Zadyma.
Wychodź
Czekajcie, wyciszę sobie Brawla. Dobra, to mm, może sobie pogramy dzisiaj Penny. Jeszcze Penny nie podnosiłem, bo dopiero co ją wczoraj w nocy wydrzuciłem o pierwszej w nocy. Tak, wiem, że powinienem spać, ale co ja jeszcze grałem? Mi się nudziło. Ja pójdę na to. Ja ogólnie polecam grać Rose'ą i tym yy, El Primo, bo oni są dobrzy na blisko. Jak tak będziecie spamić, to i Franka, za Franka zabijecie.
bo Frank jest
O, i nawet Bibi zabijecie. Mówię wam. O kurde.
każdego. Oprócz Rico.
Trzeba uciekać, bo Rico jest mocny.
Masz lupika.
Muszę slurpa wypić, poczekajcie. Mordy. Ja będę, będę miał siła mesa, moc kiełacha. <laughs> Tutaj szybko muszę tego Rico.
Pa, zjadłeś pataka.
O, w dupę. Sorry, zaprzeklinam.
Jak ty zginiesz. Pa!
Ja ogólnie jestem taki średni w Brawlu. Tam ktoś jest. To jest chyba Penny. Taki Daryl. Uważaj, bo tam jest spoko. Po co tam jest? Po co mi to wszystko?
No właśnie, po co?
O, mam slurpika. Nie wiem, co to było.
Po co, po co, po co? Polecam tak Roldra Kruszwila oglądać.
No, tak trochę.
Nie trochę, tylko mocno.
Boże, wygrywamy to. Patrzcie, mordeczki. Tak się wygrywa gry Penny. A może jeszcze przegram, nie wiem. Ale raczej wygram, bo mam już piętnaście. No i uf, dół.
A Fera.
Patrzcie, ja go zabiję. Chodzę jak maszyna, chcę tu ich tu pozabijam. Weekend V X-a.
Weekend Wixa.
Tutaj oglądam sobie kamerzystę z kolegą.
Ale
Nie, to jest sklep. Broń Hyper. Mamy plus dziewięć, widzicie. I teraz możemy sobie chyba otworzyć skrzynkę. Tak, możemy otworzyć skrzynkę.
Co ty robisz? Co ty robisz, wariatko?
I ciekawe, czy coś wyleci.
Jak myślicie? Piszcie w komentarzach.
Tylko wysiadłem, tylko wysiadłem z samochodu, a to tak cuchnie, tak śmierdzi.
Dobra, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Morze, brudnym morzem śmierdzi.
El Primo.
Chyba rybami raczej.
Nie wiem, czym śmierdzi, ale śmierdzi.
I zakrywam oczy.
Morzem, brudem. A ty co, nie robisz tego makijażu? No to dawaj, na co czekasz? No otwieraj te swoje pudełeczko magiczne.
Co wypadło? O, mogę Broka podnieść.
No na co czekasz? W końcu na coś się przydasz.
I tikety.
No dawaj, dawaj, lecisz.
Już mam dwadzieścia cztery tikety.
Drodzy widzowie, siema, jestem Marek.
Ulepszam Broka właśnie.
No odsuń się, no ty idioto. Siema, jestem Marek. W dniu dzisiejszym...
Teraz sobie zagramy Karlem może?
Nie wytrzymam. W dniu dzisiejszym wybraliśmy się nad... No idź, idź, idź.
Karlem czy Spike'em?
Jakaś współpraca zespołowa. W dniu dzisiejszym wybraliśmy się nad polskie morze sprawdzić, jak
Czyli Karlem. Bo Kar...
Czyli Karlem.
biednie jest.
Karlem raz grałem.
Ostatnio byłem jakoś dwa lata temu, o ile dobrze pamiętam.
Tylko.
Była tutaj ogromna bieda. Smród, brud i ubóstwo.
Więc mordy, jest czterech w jednym domu.
Zobaczymy, czy teraz jest tak samo. Sprawdzimy sobie między innymi wodę, atrakcje, ilość ludzi, ilość biednych ludzi.
Bo jesteśmy u kolegi takiego jednego, którego teraz nie ma w pokoju.
Także jeżeli w tym roku będziecie chcieli wybrać się nad polskie morze, to koniecznie obejrzyjcie ten film do końca. Kliknijcie taki sam.
Domin.
Co?
Nie mogę, nie mogę. Tutaj są takie brudne ustroje w powietrzu, że nie idzie wyjechać.
Mój kolega nie ma prądu, bo mu pan coś zrobił.
Naprawdę.
Gnojek, kto to położył?
Kliknijcie w taki sam kolor tam na dole, aby zasubskrybować najszybciej rozwijający się kanał w Polsce.
No i właśnie wbił mi do pokoju jego brat.
A my przejdźmy sobie nad morze, dokładniej nad wodę, sprawdzić jej poziom brudu.
Mm, teraz. O kurde, on ma slurpa.
Zapraszam do Tylko chodź, nie
A co, on nie ma slurpa? On mnie wyjaśnił.
Wkładał.
bój się, nie bój się.
Ciekawe, gdzie jest Pit.
Tylko nagrywaj nas tak, wiesz, żeby było nas...
Filip, nie wiem.
No. No właśnie, czekaj, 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 wariatka.
Nie, na dworzu.
Nasz kolega jest na dworzu, na hulajce.
Jest ze mną wariatka, moja dziewczyna, Moja dziewczyna, która ma na imię...
Nie.
<laughs>
Zmyło się.
Na dworzu!
Jak ona miała na imię? Bo tutaj nie mogę się doczytać.
Dzisiaj sobie... Po...
Taka Karolina chyba.
Klau...
Dobra, teraz pogramy.
Tutaj Klara wyszło teraz, dobra.
Mów po prostu wariatka, no.
No, ten tego.
Dobra, wariatka. E, także...
Może pokażę sobie twoją, tw swoją twarz na sto albo pięćdziesiąt subskrypcji.
Polskie morze, widać ludzie, rodzinki wydają swoje resztki
Zobaczymy.
Na dwieście.
pieniędzy na to, żeby tutaj przyjechać. Jak ci się...
Cichaj tam, to mój kanał.
Zabierasz mnie w same chore miejsca. Mam już tego dosyć.
A zobacz, jaki tam jest widoczek, zobacz, zobacz. Prawdziwe polskie morze. Co prawda ciężko się oddycha tym to... No ja muszę film nagrać.
Nie chcę nagrywać z tobą tych filmów.
Jakbym nagrywał bez niej, no to byłoby o wiele łatwiej, bo by przynajmniej nie miał kto narzekać, a tak to ona ciągle chodzi i narzeka.
Dawaj kupimy jakiś materac.
Hmm?
W morze ją puścimy.
A, właśnie, właśnie. Dobra, to ten materac kupimy później, ale co, podoba ci się czy nie? Nie. Mi też się nie podoba. A docelowo idziemy nad morze, sprawdzić właśnie oto tym kubeczkiem, jak wygląda woda nad polskim morzem.
O kurde, mam szyps.
Nagraj jeszcze raz.
O, co się tam dzieje? Nie, bo ona mnie wyjaśni.
A to są tak zwane wiejskie chłopaki, które przyjeżdżają tutaj ze sąsiednich wsi nad morze, żeby po prostu poszpanować sobie i pokazać, że są lepsi, a wcale
A mnie wyjaśnił! Kurde, przester będzie.
Może jakaś, może jakaś wiejska dziewczyna na to poleci, ale żadna Mają poczucie na która przede wszystkim tak na sobie można akurat iść.
Muszę autotuna sobie dać, tak? No, jego babcia jest uparta.
E, dobra, rozgadałem się chyba.
Dobra, to...
Komu wpieprzyć?
No, no i dużo osób prosi o zdjęcie.
No, dobijemy dziesięć minut.
No zrobię, zrobię.
Ja nagrywam, Mateusz. Jakbyś nie widział, patrz. Tu czas leci.
Okej, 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 dobra, siema mordy, chuj,
E, na przykład mamy tutaj popisówę, żeby cicho zamknij się.
E, e, to było jakby co...
A
To nie było przekleństwo. To było w hulary.
dobra, popisówę, żeby, nie wiem, żeby
E, dobijemy tutaj...
Baśka Barbara, ej, Baśka Barbara, chodź ze mną na chujara.
To co, idziemy i nad morze, tak? Testować wodę.
E,
Moja fujara, moja fujara.
Po drodze nad morze spotkała nas kolejna nieprzyjemna sytuacja, a mianowicie samo wejście nad morze.
a ja wytnę to... Haha, lamus.
Nie sądzisz, że to jest pewnego rodzaju skandal? No to jest skandal, no. No jak ja mam po tym chodzić, no człowieku? Jeszcze zaraz jakaś krzywda mi się stanie. Takiego czegoś w ogóle tutaj nie powinno być.
Kruszwil, ej, ej, ej.
Uważaj, żeby się nie przewrócić.
Kruszwil, hej, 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 hej.
No to jest po prostu jakaś masakra.
Tutaj robisz bej, bej.
Jak oni tutaj mogą tak nie dbać? Zrobiliby nam
osiemdziesiąt H P mordy.
To jest straszne, straszne. Dlatego nie polecam polskiego morza. Całego serca odradzam. Tutaj też życie można stracić. Jakbyście na takie coś
Mój jest mądry, widzicie? Nie zbiera punktów, żebym ja je zebrał, widzicie?
nie wejście, no Takiego czegoś nie powinno być w ogóle.
Takich graczy propsuję.
No dobra, przejdźmy tam.
I daj mu zebrać.
Drodzy Państwo, wybaczcie mi ten wiatr, ale jesteśmy nad polskim morzem i tutaj po prostu wieje, jest wam zimno, nie da się w morzu kąpać, ale to już jest inna kwestia. Sprawdźmy sobie, jak czysto, a raczej jak brudno jest w tym szczoblu. Trzeba nalać. Ale to nie jest takie łatwe. A to w ogóle powinno się tak pienić?
Ajajaj, trzecie miejsce.
O cholera! A
To oglądałem jakby co Brian.
całe buty mam mokre, całe buty. Dobra, ale mamy tutaj trochę wody z polskiego morza. Przejdźmy sobie tutaj, sprawdźmy, co tutaj się dzieje. Bez cięcia, żeby nie było.
A y, Lord Kruszwil w tym filmie oszukiwał.
O, proszę Państwo, tutaj jest zielony teren, także tutaj sobie sprawdzimy, co znajduje się.
E, drodzy widzowie. I ja teraz kończę. Elo.